Pani Zielińska o recyklingu, słuchajcie, łopat wiatrowych. Ja mam pomysł, pociąć to na kawałki, normalnie sztachety do płotu będą białe, piękne, ładne.
Jak tutaj Państwo widzą rozwiązanie recyklingu łopat wiatrowych. To jest bardzo skomplikowana konstrukcja typu sandwich i widzimy, że w Niemczech nie radzą sobie z tym. Mielenie tego jest dosyć skomplikowane.
O recyklingu, ja na pewno technicznie macie Państwo na ten temat więcej wiedzy, natomiast ja wiem, że z tego co wiem, to dosyć dobrze rozwijają się różne innowacje odnośnie recyklingu, w tym recyklingu łopat. I tutaj cała nadzieja i w nauce, i w takich ludziach jak wy, którzy nad tym pracujecie. Także tyle na ten temat krótko. Nie wiem, czy ktoś z Państwa chciałby coś jeszcze dodać.